Jest 5 grudnia 2024 roku. Jesteśmy z kolegą Stefanem Giedroyciem na pikiecie przed ambasadą amerykańską. O, tutaj, żeby było ja. O, widzicie Państwo, jest jasne. Właściwie ciemno jest, ale no jakieś źródło światła mamy. Stefan, kolejny miesiąc już trwa pikieta Sławomira Andrzeja Zakrzewskiego. My wspieramy, udzielamy jak najbardziej politycznego poparcia. No to wyraź to jakoś tak ładnie.
Tak, popieramy tę pikietę i zachęcamy warszawiaków i nie tylko do tego, żeby wesprzeć tego typu działalność.
Trzeba tutaj przychodzić. Teraz już nie wywołujemy uczestników pikiety, bo są w środku w namiocie i się modlą. Także to są ludzie silnej wiary. Trzeba tych Państwa wspierać. Natomiast główny temat, tutaj powinien nas gromadzić główny temat, sprzeciw wobec wojny. Zobaczcie tutaj przed pomnikiem Reagana światło na ten, tak jest, o, światło. Tutaj są te worki, które mają symbolizować, no właśnie, tych poległych, bo co to jest wojna, zabici i ranni, to jest to. No i cóż, no, żebyście Państwo wiedzieli, że to jest trudna sprawa, to jest bardzo ciężki temat, bo tych zabitych jeszcze realnie nie ma. A jak już będą, to będzie za późno. To jest trudny temat dla inteligentnych ludzi, ta pikieta. No nasze stronnictwo tą sprawę popiera. Przypominamy, że kiedyś w Polsce władza komunistyczna deklarowała istnienie obrony cywilnej. Okazało się to oszustwem, ponieważ no, ta obrona cywilna nie miała wystarczających środków, nie było za komuny zbudowanych wystarczającej ilości schronów atomowych. No ale od 30 lat już nie ma, od 34 lat już, 35 już nie rządzi komuna oficjalnie, tylko agentura waspowska, która też nie przygotowała Polaków do wojny. Obrony cywilnej nie ma, środków ochrony, obrony osobistej i zbiorowej, schronów, kombinezonów w razie ataku chemicznego. Nie ma tego wszystkiego. Dlaczego? Polacy są utrzymywani w stanie bezbronności strukturalnej po to, żeby nas było łatwiej wybić. No. Znaczy to nie jest dobra informacja, ale prawdziwa. Także żebyście Państwo wiedzieli. No i z tą refleksją Państwa zostawiamy. Czołem Wielkiej Polsce.
Czołem.
Złoty słońca blask dokoła, orzeł biały wzlata wzwyż.
Dumne wznieśmy w górę czoła, patrząc polski znak i krzyż. Polsce niesie odrodzenie, depcząc podłość fałsz i wróg. Nas mocarne wiosny tchnienie, w nas jest przyszłość z nami Bóg. Naprzód idzie skier powodzi, niechaj obca przemoc drży. Już zwycięstwa dzień nadchodzi, wielkiej Polski moc to my. Wielkiej Polski moc to my. Złoty słońca blask dokoła, orzeł biały wzlata wzwyż. Dumne wznieśmy w górę czoła, patrząc polski znak i krzyż. Polsce niesie odrodzenie, depcząc podłość fałsz i wróg. Nas mocarne wiosny tchnienie, w nas jest przyszłość z nami Bóg. Naprzód idziem zbrojni duchem, antychrysta pędzić precz. Matko Boża, nas wysłuchaj, błogosław chrobrego miecz. Błogosław chrobrego miecz.